Jak pięknie! O Jezu! Cuda! <laughs> Super!
Izuniu, czy ja... Jezus Maria, czy ja... Witam.
Chodź tu, mój drogi, dobrze cię widzieć, zdążyłeś.
Słuchaj, jechałem tak, P K S-em, pociągiem, na stopa i ostatni fragment wraz z żoną przyjechałem dzisiaj.
Mhm. Mhm. Aha.
Szliśmy piechotą. Ostatnie sześć kilometrów.
No to mój drogi, to ja lecę już na dół, zapowiadam cię i ty wyskakujesz i śpiewasz swoje gorące hity. No to ochłoń trochę.
Tak, proszę bardzo. Dobra.
<laughs> No dobrze, to chodź. Dobry wieczór, witam Państwa serdecznie.
Dzień dobry, dobry wieczór. Dzień dobry, Asiu, Mati. E, przechodziłem z tragarzami. No i jestem. Specjalnie dla was od wujka Norbiego. Staropolskie sto lat. Lecimy. Zróbcie to, zróbcie to! Kobiety są, ta, ta, gorące. Kobiety są, gorące są. Kobiety są, ta, ta, gorące, a, a, kobiety są. Ludzie, ostatni wasz! Kobiety są, aha, aha. Aha, aha, kobiety są. Asiu, mam jeszcze jedną wersję. Kobiety są wymagające. Dobra, poczekaj, wersja druga jeszcze jest. Kobiety są potrzebujące. I wersja trzecia, Mati. Kobiety są podniecające. Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego. Najlepszego.
Dziękuję, kochane mamy moje.
Dziękujemy. To my dziękujemy.
To była wielka przygoda z wami współpracować, bo nie wiadomo, co się wydarzy przy was.
Oj tak, dziś wszystko było możliwe. Dziękujemy ci bardzo.
Moja kruszyneczko śliczna, dziękuję bardzo.
Cieszę się, ja
Rodzynek?
Dziękuję bardzo. <laughs> Okej.
Bombowo, bawcie się do rana, dzięki.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Do zobaczenia, pa!
Pa!